Muszę wrócić do początku kursu, gdzie przed kursem dostajemy mecz, plik z meczu, który trzeba przeanalizować. Do tego trzeba zrobić 5 jednostek, wybrać rzeczy, które chcielibyśmy poprawić, czy należałoby poprawić, do tego przygotować 5 jednostek. I później na kursie cały kurs jest już o tym meczu. I jeżeli na przykład coś nie funkcjonowało pomiędzy...
Mecz jakiej drużyny to jest?
To było U17 kadry Stanów Zjednoczonych.
Aha, czyli powiedzmy mecz ogólnodostępny, ale na tej bazie praktyka.
Tak, tak. I na podstawie tego meczu mieliśmy określić, co funkcjonowało źle czy dobrze, co można polepszyć. No i była właśnie, każdy dostawał jakiś temat i na przykład jak było tych trzech środkowych pomocników, bo oni grali w 4-4-3-3, jak byśmy chcieli na przykład grać i trzeba było dokładnie określić rolę i zadania dla każdego pomocnika i tutaj była dowolność. Instruktor nie mówił, że to jest prawidłowe rozwiązanie czy tamto. Trzeba było samemu podjąć decyzję, co chcemy, żeby ci zawodnicy robili. Później ją w pewnym sensie obronić przed instruktorem, dlaczego tak, a nie inaczej.
I co oni mieli robić, powiedz jeszcze, już tak całkowicie konkretnie.
No, na przykład jak mamy szóstkę, ósemkę, dziesiątkę, to możemy wprowadzić wymienność pozycji między na przykład szóstką, ósemką, albo dokładne, że jeden na przykład wspomaga sektory boczne, dwóch zostaje zawsze w środku. No tutaj dowolność była bardzo duża, dlatego że każdy ma jakąś swoją koncepcję i też instruktorzy nie chcieli poniekąd zabijać tej kreatywności, bo tak naprawdę no nikt nie może powiedzieć, co w meczu może zadziałać, co nie, no chyba że ktoś powie trzem pomocnikom, żeby wszyscy w jedną stronę zawsze biegli, no to wiadomo, to jest już trochę takie abstrakcyjne, ale jak to miało w miarę taki sens i się pokrywało z fundamentami gry w ataku i obronie, to było w porządku, ale później trzeba było jeszcze to nauczyć w treningu, gdzie bardzo małą punktację się dostawało za sam konspekt, a praktycznie 80% treningu to była ocena efektywności, czyli instruktor oceniał to, był jakiś temat na przykład i po treningu oceniał, czy ci zawodnicy rzeczywiście wykonują to, co ja chciałem nauczyć. Bo możemy zrobić super jednostkę, fajne ćwiczenia i wszystko pięknie, obrazki powkładać, a później wyjdziemy na trening, przeprowadzimy jednostkę i ci zawodnicy nie będą wdrażali tych zachowań na boisku, tak?
A powiedz, bo ty mówiłeś, że pojechałeś tam z kursem, z licencją UEFA A.
Tak.
To jakie ty tam kurs dalej robiłeś?
Zrobiłem kurs w federacji.
To był jakiś dodatek czy przymus?
Nie, to był dodatek, bo z licencją UEFA można pracować, z tego co wiem, na całym świecie są respektowane.
Mhm.
W Stanach teraz zrobili tak, że już te kursy też są respektowane przez FIFA, także można na nich pracować międzynarodowo. Zrobiłem ten kurs po prostu dla rozwoju własnego, żeby się nauczyć czegoś i zobaczyć coś nowego. A do tego uczestniczyłem w dwóch kursach z United Soccer Coaches. To jest największe stowarzyszenie trenerów na świecie.
To są kursy porównywalne do właśnie UEFA, czy jakbyś to, to jest, jakie też są ramy czasowe tego, ile one trwają, ile kosztują?
Tak, teraz te kursy znacznie podrożały. Kurs B to jest chyba, nie jestem pewien teraz, 3000 dolarów, kurs A 5000 dolarów, plus trzeba dolecieć do centrum treningowego, które się znajduje w Kansas City i tam federacja ma swoje boiska i siedzibę. Kurs taki trwa około 6 miesięcy i też jest okres nauki, gdzie trenerzy się zjeżdżają i tam jest wykłady, zajęcia, praktyka. Później trener wraca do swojego środowiska, gdzie może przećwiczyć to, co się nauczył. Później jedzie jeszcze raz i znowu jest dawkowana wiedza. Wraca, znowu to ćwiczy. No i na koniec jest egzamin.